Dzień dobry kochani, Marco Ghia, Akademia Kulinarna Whirlpool. Następna receptura, następna inspiracja. E, przypominam, nasza akcja, skoro nie możecie wy do nas przyjść, to my przyjdziemy do was codziennie, spróbujemy, ja i Krystyna, wam troszkę rozbawić, inspirować, sugerować. Przypominam też, że zaczynaliśmy taką akcję Jem włoskie produkty, hashtag jem włoskie produkty. Jak pójdziecie do sklepu, poproszę, zwracajcie uwagi troszkę na nasze produkty też. Codziennie nadajemy, tak, na nasza strona facebookowa, na żywo albo nie na żywo. Później są cały czas te nasze przepiękne filmiki e, dostępne e, na Facebooka albo są na nasza strona w w w kropka akademia kulinarna whirlpool kropka p l w sesja blogów lub na kanał YouTube'owy. Jeżeli Wam się podoba, co robimy, zakochajcie, tak, dużo kciuchy i udostępnijcie. Co robimy dzisiaj razem? Robimy taki e, super mega klasika z włoski e, słodyczek. Nazywa się bonet, jest z Piemonte, czyli ten rejon, gdzie jest Torino, e, Cuneo, Bra, wszystkie takie stolice też kulinarne, e, można powiedzieć prawie północ Włochy. I to jest taki <clears throat> rodzaj pudding, tak? Rodzaj budyń pieczony. E, używa się do tego coś niesamowite dobre, które są ciasteczka amaretti, czyli są takie małe ciasteczka zrobione z białka, cukier i migdały, tak? Nie ma mąki, tutaj są takie, takie, takie proporcje. Do tego będziemy dodali taka nuta kawowa, ale taka zdecydowana. Ja używam Illy i tutaj mamy taki bardzo mocny espresso po prostu, który będzie dał nam charakter nasz, nasz bonet. Oczywiście kakao pięćdziesiąt gram, mleko, śmietana, cukier sto pięćdziesiąt gram, tak? sto dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt gramów e, jajka plus dwie żółtka, tak? Potrzebujemy troszkę zatrzeć, żeby po prostu był gęsty, żeby proteiny łączyły się, także musimy dać troszkę jajka, jeszcze troszkę cukru, żeby robić karmel. Zaczynamy od razu. Pierwsza rzecz, rzucimy tutaj e, cukru i sto pięćdziesiąt gramów cukru i pięćdziesiąt gramów wody. Ok, i zaczynamy go grzać. Ok, żeby się formował karmel. To jest najprostszy system z wodą, bardzo bezpieczny, żeby nie kleiło się, przepaliło, ale musimy po-, poprawić, po-, posprawdzić. I tutaj w międzyczasem z moim piekarnikiem Whirlpoola zapalę z termobiegiem <clears throat> i sto osiemdziesiąt stopni. Tak, dzisiaj chcemy cieplutko. Ok, ale tak delikatny będziemy też używali, e, bo będziemy e, piekli to w kąpiel wodny, tak? Także tutaj powolutku dajemy to, tu dajemy nasze mleko, Ok. Dajemy nasza śmietana. Ok. Tak, śmietana trzydzieści sześć procent, także wysoką wartości tłuszczu. I tu zaczynamy też grzać. Musimy to grzać do osiemdziesięciu stopni. A tu w naszym kitchenaid, fantastycznym nasz mikserem dajemy jajka, żółtka, tak? Przypominam, jak robimy słodycze, pilnujmy proporcje, bo to jest bardzo ważne. I zaczynamy ubić z cukrem. Ok, jak tylko zaczyna się mieszać, wyłączymy, dajemy pięćdziesiąt gramów kakao, tak? I ubijamy dalej, tak? Ale na początek musimy dobrze wymieszać ten e, cukier z jajka. Nie wolno zostawić cukru bezpośrednio w jajkach, bez mieszania, <clears throat> bo cukru jest bardzo głodny wilgotność i by wyrobił taki skórka, by przypalił, tak? I teraz zobaczcie. Powolutku tu ubijemy, ubijemy, ubijemy. Musi po prostu cukier się rozpuścić. O, pokaż w środku, widzisz? Fantastyczne. Tak. Powolutku, powolutku. Teraz wyłączymy na chwilę. Dajemy nasz espresso, żeby pomagał tak. O. Rozbić. I on będzie po prostu <clears throat> wszystko aromatyzował. Fantastyczny, taka nuta kawowa, bardzo piękna. Ubijemy, ubijemy, ubijemy. Ja tutaj mam sto pięćdziesiąt gram tej ciasteczka, tak, które mieliłem, bo będą stanowili rodzaj e, strukturę mojego boneta, tak? Tutaj, tak? Także tu, zobaczycie, tu, zobacz chwilę, jak e, karmel zaczyna się robić, woda bubelkuje, bardzo bezpiecznie. Musimy czekać, że nabiera troszkę kolor. Potem ten karmel będziemy wlewali tutaj, tak? Przypominam jeszcze raz, co robiłem. Robiłem bonet, bardzo słynny włoski zakończenie kolacji w Piemonte, taki słodycz na baza amaretto i kawa, tak? Używam Illy i tej e, Matilde Vicenzi. E, dodaliśmy tutaj kakao, cukru, trzy jajka całe i tylko dwie żółtka. To znaczy jajka muszą być sto pięćdziesiąt gram, także trzy cztery, zależąc od, od wagi tak naprawdę, to jest bardzo ważne. I tutaj zapaliliśmy nasz piekarnik sto osiemdziesiąt stopni <clears throat> z termobiegiem. Jeżeli Ci się podoba, co widzisz, zalajkuj i udostępnij po prostu, tak? O, sprawdzimy tutaj nasz karmel. Trzeba tutaj pilnować w tym momencie, bo bardzo szybko on będzie zmienił <clears throat> kolor.
I teraz tak, mierzymy temperaturę nasze mleko ze śmietany, zobaczymy, bo musi dojść do co najmniej osiemdziesięciu stopni, ale nie wolno go ugotować. Ok, jesteśmy na poziomie czterdzieści, może trzeba pilnować, bo indukcja bardzo szybko daje energii, także to, o, tu wyparuje, wyparuje cała woda i powolutku formuje się nasz e, karmel w sposób taki bezpieczny. Uważamy, żeby nie przepalił się. Zobaczymy jeszcze raz, pilnujemy tu. Musimy lekko wymieszać. pięćdziesiąt, kochani, pięćdziesiąt stopni. Tak, niestety, jak przygotujemy recepturę, tak, e, musimy, by było dobrze mieć e, e, termometr. Jeżeli nie mamy, to musimy e, pilnować, żeby po prostu mleko doszło prawie do wrzątek razem ze śmietaną, ale by nie się gotował. Dobrze? Trzymam troszkę papieru, żeby wyczyścić. O! Zaczyna się robić taki lekki blond. Tak jak ja, blondyn od urodzenia. Nie widać, bo mam bandanę dzisiaj, ale normalnie widać moje piękne włosy. Ok. Tu jesteśmy już sześćdziesiąt siedem. No, prawie, prawie. Jesteśmy tam. Tu. Troszkę mocniej dajemy. Super. I mleko mi się wydaje, że jest siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. I super. osiemdziesiąt osiem, idealnie. Tak? Powiedziałem, wystarczy powyżej osiemdziesiąt dwa, ale jeżeli jest tam na granicy, jest jeszcze lepiej, już troszkę się chłodzi. Zobacz karmel, zobacz, jak zmienił szybciutko. Widzicie? Zaczyna już pachnieć, tak? Bardzo intensywnie ten karmelu. Ok. Tu karmel pilnujemy z kątem oka, ale powolutku dajemy ciasteczka do nasz, nasza mieszanka tutaj. Już pracuje, pracuje, pracuje. O, Silo, zobacz. Już powoli się miesza i zobacz tu. Tu jest dokładnie tam, gdzie chciałem, żeby był. Wyłączymy i ten karmel wlewamy tu.
Ok, na dno. On będzie postanowił góra nasz bonet, tak? Dajemy mu minuta, żeby wystygło, tak? Troszkę go turlamy. Bardzo uważny, bo karmel potrafi być okrutny, ok? I teraz mamy tu nasz mleko ze śmietany. Powolutku musimy dodać do nasza mieszanka. Obniżymy poproszę po prostu e, obroty i powolutku zaczynamy dać. Musi się kręcić cały czas, bo albo by zrobiliśmy jajecznicę, tak? Czekoladowo-kawowa. Także musi się, musi się tak kręcić. Kręci się, kręci się. Musimy tak powolutku dodać. Widzisz, tak? Widać? Idealne. Ta maszyna jest akurat e, genialna, jeżeli chodzi o takie rozwiązanie, bo nie musimy mieszać i robić, ale możemy robić też ręczne coś takiego lub e, z takim mieszadełko elektryczne jest możliwe to zrobić. Kiedyś nie mieli takiej wygody i robili tak samo, także to okej. Nasz karmel tutaj. Musimy poczekać minutę, żeby dobrze się umieszał i też, żeby temperatura lekko opadła, tak, żeby nie była aż taka wysoka. Tu nasz karmel, powolutku, tak, go kręcimy dookoła, tak, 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 żeby się chłodził i, bardzo, i był taki na górę naszą piękny po prostu bonet. I teraz tutaj mamy ciepłą wodę. Dlaczego ciepła woda? Bo jak powiedziałem, będziemy, będziemy to zrobili e, w kąpiel wodna, tak? Żeby po prostu tak delikatnie dookoła było obtoczone. Czy możesz mi poprosić dać lej, taki karawka plastikowa? Dzięki, Katarzyna, zapomniałem małą rzecz. Przypominam jeszcze raz, nasza akcja Jem włoskie produkty, tak? Z takim trudnym czasem poproszę, pomagajcie nam pomagać nasz piękny kraj, który wszyscy kochamy. Ok, już prawie wystygło, to jest idealne, ok. Brałem to, bo jest mi bardziej wygodne wlanie tutaj bez. Ok, powolutku, powolutku. I teraz tak. Nie chcieliśmy ubić za mocno, bo nie chcemy, żeby po prostu się robiły bąbelki na górę, tak? Bo potem nam przeszkadzają czasu gotowanie. Tu nasz bonet, ok. Idzie tutaj. I teraz tak. Mamy tutaj nasza piękna brytwaneczka, gdzie będziemy dodawali i wlewamy Po prostu tak. Do pełna, tak? Ok. Teraz z tym pójdziemy do piekarnika. Tak? Tak, otwieramy. Pójdziemy tu. Położymy. Wyciągamy. Chodź, chodź tutaj do mnie, chodź. Masz takie piękne możliwości, że hej. I tu mamy gorącej wody, tak wrzątek, żeby po prostu nie, temperatura nie padła. Wypełnimy dookoła nasz bonet gorącą wodę, dopóki się da. Idealne. I teraz piecimy około czterdzieści pięć minut. Musimy robić próbę, tak? Wsadzimy do środka nóż czysty lub wykałaczek i musi wychodzić czyste, tak? A potem wszystko wyląduje w lodówce i zobaczycie, jak będzie piękny po prostu produkt. Co to wychodzi, będzie wyglądał. Ja mam taki mniejszy. Tak, ok, ale my będziemy chcieli tego obracać, żeby go serwować. I tak będzie wyglądał nasz bonet. Ja troszkę poszłem do przodu, zaczynałem przygotowywać. Widzicie, że karmel lekko puści, robi na górę szkliste, tak? Przepiękne. Ja lubię tak robić. Tak raz, dwa, trzy i cztery, żeby przypominał, e, jak to, co to jest, czym jest zrobione. I jeszcze mi się podoba tak robić, że jeden amaretto skrusimy, tak? Tak? Tak go skrusimy i robimy taką piękną posypkę dookoła. Tak. Jest piękne, te ciasteczka są piękne, są takie gorzkawe, fantastyczne, tak? I to jest po prostu rezultat po około godziny w lodówce, półtorej, bardzo proste. Jak wyciągacie z piekarnika, poczekacie pół godziny, że troszkę ochłodzi, że dochodzi do temperatury pokojowej, wsadzicie go do lodówki, może być dziś na jutro, ale co najmniej, żeby półtorej godziny, godzinę by tam leżał, wtedy on zabiera, nabiera takiej konsystencja e, po prostu fantastyczna, tak? Ja tego nie chcę tak e, uschodzić, bo jest idealne potem do zdjęcia, ale tutaj mogę wam pokazywać, jak wygląda w środku, w drugi. O, widzicie? To jest prawie jak No, marzenie. I pachnie kawa, czekolada, amaretto. To jest po prostu, no, słodycz. Dla mnie to jest jeden naj, najlepszych słodyczy, które kiedykolwiek spróbowałem w swoim życiu. Przypominam wam, że my codziennie jesteśmy z wami. Jutro też będziemy z Krystyna e, spróbowali inspirować, przekazywać naszą pasję, nasze e, sugestie. Jeżeli wam się podoba, co robimy, zalajkujcie nam, ukochajcie i udostępnijcie, udostępnijcie. Jak więcej będziemy, najlepiej będziemy mogli wam e, też jeszcze pomagać e, e, przeżyć ten czas nuda i trudny, który jest teraz. E, przypominam, że wszystkie nasze receptury są dostępne na nasza strona internetowa w w w kropka akademia kulinarna whirlpool kropka p l, na strona blog, na sekcja blogów lub na kanał YouTube'owy, albo oczywiście, tak jak teraz, na Facebooku, gdzie są nadawane codziennie, ale też, też potem są tam cały czas. Także ukochuję wam bardzo, całuję, pozdrawiam i do jutra.